Cześć. Od 3 dni uczę ludzi, jak odebrać 200 zł, zamawiając sobie taką kartę. 200 zł w kryptowalutach za zamówienie takiej karty. No i wiele osób nawet tego nie chce, nawet nie chce darmowych 200 zł. No i to jest smutne. Nawet ci, którzy nie mogą sobie w tej chwili pozwolić na żadne inwestycje, pomagam odebrać tą kartę, bo jest to bardzo ważne. Odbieramy kryptowaluty, które za jakiś czas będą wielokrotnie więcej warte, takie są założenia, i lepszego momentu niż teraz na wejście w rynek kryptowalut już prawdopodobnie nie będzie. Więc dlatego kluczowe jest odebranie jakby tej karty i rozpoczęcie sobie oszczędzania pieniędzy. No i wiele osób nie przekonuje takie 2% zwrotu, bo jest to mało. A ja chciałbym krótko powiedzieć, co to jest te 2%. Te 2% to jest dosłownie tydzień naszego życia. To jest albo nasza tygodniówka, albo to jest tydzień urlopu w roku. To jest właśnie te 2%, które ludzi nie przekonują, a moim zdaniem tydzień w roku jest warty dość sporo. No i ja zrozumiałem, że właśnie cały sekret tkwi w tych małych liczbach na początku, czyli odkładając, zbierając małą kwotę regularnie, systematycznie, w przyszłości robi się z tego duża kwota i możemy już obracając większym kapitałem dysponować większymi środkami w przyszłości, nie? Ja zacząłem od odkładania piątaka, a osoby w grupie wiedzą, jak to wygląda w tej chwili u mnie. I co? I tyle. Jeśli chcesz mieć taką kartę i zaoszczędzić tydzień życia rocznie, no to jest jeszcze możliwość dzisiaj. Odezwij się do mnie, powiem Ci, jak to zrobić. Krok po kroku sobie przeklikamy to tak jak z pozostałymi osobami. Ode mnie to tyle. Miłego dnia. Hej!